Efekty kamery, rozmycie światła w ruchu wyłączenie, rozmycie broni w ruchu wyłączone, siła drgań kamery na minimalnie jak się da, aberracja chromatyczna wyłączona. Posłuchajcie, jest jedna taka opcja tutaj na dole, jak widzicie, płynna zmiana czułości w trybie przybliżenia. W tej chwili możecie przejść tutaj na dół i płynna zmienna czułość w trybie przybliżenia, bo ona jest zagrejowana, nie? I ją wyłączacie. W tej chwili wracam na górę i włączam ponownie celowanie stałe piechoty i ta opcja powinna już zostać wyłączona. Spróbujcie, dla mnie działa to cuda i naprawdę, naprawdę fajnie się gra. Pierwsza jakość tekstur mam na ultra filtrowanie tekstur, na ultra jakość siatki, na ultra jakość terenu, na wysoki, jakość poszycia niska, jakość efektów niska, jakość efektów wolumetrycznych niska, jakość oświetlenia niska, jakość lokalnego oświetlenia i cieni niska. Wszystko, co jest związane z oświetleniem, cieniowaniem i tak dalej, i tak dalej, taksuje wasze komputery i pożera okrutną ilość FPS-ów. Pole widzenia pojazd daje na maksa, pole widzenia broni na szerokie, rozmycie broni w ruchu wyłączone, rozmycie świata w ruchu wyłączone, siła drgań kamery minimalnie, aberracja chromatyczna wyłączona, winietowanie wyłączone, filmowe ziarno wyłączone. Jak widzicie, gram w pełny ekran w rozdzielczości 2K 180 i synchronizacja pionowa jest wyłączona. Tutaj się troszeczkę pozmieniało, moi, więc to tak jak to się mówi z angielska, pay attention, czyli uważajcie. W każdym razie 45, 12, 10. Możecie skopiować sobie te przez te suwaki, moi drodzy, z tego względu, że one tak pozwalają na to, żeby w trakcie celowania większość ikon wam znikała, żebyście mieli czysty obraz tam, gdzie celujecie. Jest to naprawdę ważne. Po prostu biegam i strzelam. I to jest dla mnie najważniejsze. Jeżeli chodzi o sieć, to udostępnianie danych w rozgrywce, moi drodzy. Wyłączcie to, jeżeli szczególnie gdy macie słabsze połączenie internetowe i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, wyłączcie to. Nie chcecie, żeby jakakolwiek firma marketingowa, żeby EA sprzedawało wasze dane jakiejkolwiek firmie marketingowej.